Łowicki Tracker King to zlot o już wyrobionej pozycji i stałym miejscu w kalendarzu tego typu imprez. Oprócz stuningowanych pojazdów słynie on z konkursu dla kierowców zawodowych organizowanego przez Stowarzyszenie Klub Polskiego Trackera. Jak zawody przebiegały podczas ostatniej edycji? Krótko mówiąc, interesująco.
Po raz kolejny stowarzyszenie organizuje tutaj zawody dla kierowców. Po zawodach dla kobiet zorganizowaliśmy Puchar Prezesa Stowarzyszenia Klub Polskiego Trackera. To on jest autorem tego placu zabaw, jak my go nazywamy, czyli toru przeszkód. To również on jest pomysłodawcą. Wiele przeszkód jest nowych, wiele takich zaskakujących. Wszystkim udało się pokonać tor, nie wszystkim bezbłędnie, wszystkim w krótkim czasie, nie w wydłużonym. Był również test z pierwszej pomocy przedmedycznej.
Wspomniany tor przeszkód to plac, na którym kierowcy musieli wykazać się wyczuciem pojazdu przy różnych manewrach, dobrą ręką i dobrym wzrokiem. I choć do pomocy mieli kamery zamiast lusterek bocznych, to okazało się, że stanowiło to wyzwanie.
Kierowcy wszyscy jak jeden mąż nie mieli kontaktu z ciągnikiem DAF XG+. Pierwszy raz startowali w ogóle w takim ciągniku bez lusterek i to był dla nich szok.
Zanim jednak zasiedli za sterami bezlusterkowca, konieczny był etap wstępny do konkursu.
Do zawodów kierowcy zgłaszali się internetowo, wysyłając swoje ankiety z odpowiedziami na pytania z zakresu BRD i pracy kierowcy. Nie wszystkim niestety udało się przejść do finału. Wybraliśmy 10 najlepszych, tych, którzy mieli najlepsze odpowiedzi. Niestety z powodów zawodowych i nazwijmy to prywatnych, nie wszystkim udało się dojechać, ale uzupełniliśmy ten skład przez chętnych kierowców na imprezie.
Ale ci, co dojechali i zakwalifikowali się do zawodów, wykazali się ogromnym profesjonalizmem, chociaż żaden z uczestników nie pokonał całego placu bezbłędnie.
Pierwszym torem byli policjanci, trzeba było najechać na 4 przeszkody prawym kołem, więc nie jest to łatwe. Następnie było podjechanie do dystrybutora, do beczki na odległość minimum 1,60 m od celu, czyli żeby nie było za blisko. To była taka imitacja trochę też omijania pieszego lub rowerzysty na drodze. Później mieliśmy podjechanie do oka byka, czyli wycelowanie środkiem tablicy rejestracyjnej w centrum.
Jak łatwo zauważyć, każda dyscyplina wymagała doskonałej znajomości pojazdów ciężarowych, wyczucia gabarytów oraz oka jak u sokoła.
Następnie mieliśmy cofnięcie do garażu z przebiciem balonika szpikulcem, po czym wyjazd z garażu i podjazd pod pachołki, które trzeba było obalić, tylko zielone. Uderzenie w piłeczkę najbardziej wystającą i wyjazd, cofnięcie do garażu i następnie wrzucenie 5 woreczków z ryżem do celów.
Konkurs był przygotowany przez fachowców dla fachowców. Tego typu, ale autentyczne przeszkody spotykają oni w codziennej pracy. Jednak dało się zauważyć, że nie każda konkurencja szła uczestnikom jak z płatka.
Moim zdaniem najtrudniejsze są zawsze chyba kręgle, największą trudność sprawiają, bo trzeba uderzyć, trzeba obalić je po prostu kołem, nie żadną karoserią, nie zderzakiem, tylko kołem. I to jest jednak trochę, trzeba technicznie do tego podejść i się skupić, żeby to było dobrze zrobione. Podjazd do beczki taki, nie mogli wyczuć tego dystansu, tego 1,60 m, podjeżdżali zazwyczaj za blisko.
Mimo dużej skali trudności, błędów, stresu oraz zupełnie nowego pojazdu dla uczestników, udało się wyłonić zwycięzcę. Okazał się nim Grzegorz Heidrych z Wielkopolski. Gratulujemy! Dlaczego warto brać udział w takich konkursach? Powodów jest kilka, ale warto wspomnieć o jednym z nich, ważnym dla kierowców. Wielu z nich często spotyka się z hejtem na drogach, wykonuje trudną pracę, często towarzyszy im rozłąka z rodziną. I chociaż brakuje dobrych fachowców w tym zawodzie, nie zawsze są doceniani przez swoich szefów. Nie zawsze są w stanie wynegocjować atrakcyjne stawki za swoją pracę, a taki konkurs jest jednym z kluczy do lepszych zarobków. W jaki sposób? Gdy szef dowie się, jak cennego ma pracownika, jak wspaniale wygrywa konkursy i zobaczy puchary swojego pracownika, z pewnością będzie chciał go zatrzymać u siebie w firmie. Oczywiście za wyższą pensję. A zatrudnianie takiego specjalisty to także reklama firmy transportowej. Szef także będzie się tym chwalił wśród swoich zleceniodawców. Skorzystają na tym wszyscy.